To nie Polacy wywołują ducha przeszłości, potwornego ducha przeszłości. To nie Polacy oglądają się ciągle wstecz i mówią o Wołyniu. To właśnie Ukraina wywołuje tego ducha przeszłości, budując pomniki Banderze, budując pomniki UPA, gloryfikując tych, którzy mordowali w sposób potworny ludność polską i przeprowadzali czystki etniczne. Żeby chociaż powiedzieli, że były takie oddziały, które robiły takie okrucieństwa, ale były też, które nie robiły, choćby nawet kłamali w tych zeznaniach, ale żeby wykazali w tym kierunku jakąś dobrą wolę. Nie, tego nie ma. Ostatnio w tej sprawie wypowiedział się profesor Dariusz Rosati, były minister spraw zagranicznych, dziś poseł Koalicji Obywatelskiej. Mówi Interii, że w pełni zgadza się ze stwierdzeniem, że dyplomacja lubi ciszę. A to a propos wypowiedzi rzecznika prasowego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, który powiedział, że Ukraina powinna przeprosić Polaków za Wołyń. I co dalej mówi profesor Rosati? Sprawa Wołynia jest tak drażliwa w relacjach polsko-ukraińskich, że trzeba tu dużej ostrożności w komunikowaniu. Zwłaszcza, że to temat skrajnie różnie odbierany przez oba społeczeństwa, co politycy i dyplomaci też muszą brać pod uwagę. Czyli nabijanie na pal dzieci, czy obdzieranie ze skóry, czy wyłupywanie oczu, to można różnie na to patrzeć. Panie Rosati, to można różnie na to patrzeć i różne społeczeństwa mogą różnie to interpretować. Dla nas Wołyń to mord na Polakach. Oni patrzą na to w kontekście swojej walki o niepodległość, wyjaśnia. No, piękna mi to walka o niepodległość. Piękna mi to walka o niepodległość. Z takim okrucieństwem, z takim barbarzyństwem, które było nawet niespotykane wśród oddziałów niemieckich.